Zdradzę Ci tip, jakich aut unikać i nie kupować, abyś u Mirasa nie trafił właśnie na taką bezwypadkową padlinę. Mamy tu przykład czterech aut, które sprzedają Mirasy jako bezwypadkowe, ale każdy z nich miał sporą przygodę. Opel Combo z dwudziestego trzeciego roku, ale jest od Mirasa, bo w ogłoszeniu wpisane bezwypadkowy, ale tak wyglądał przy imporcie z Niemiec. Honda Civic z dziewiętnastego roku. Niestety, ale Civic miał lekkiego dzwona, gdzie wywaliło poduchę kierowcy. Audi A jeden z dwudziestego pierwszego roku, ale przed importem tak wyglądał, więc raczej odbiega stanem technicznym od nowego. Kia Sorento z dwudziestego trzeciego roku, ale nie jest bezwypadkowa. Jak napisał Miras, bo tak wyglądała w Finlandii. Co jej łączy? Niski przebieg i młody wiek. Bez znaczenia, czy to Niemcy, Finlandia, Austria czy inny kierunek. Nikomu nie opłaca się sprzedawać młodych i bezwypadkowych aut z niskim przebiegiem, aby Miras w Polsce mógł jeszcze na tym zarobić. Zawsze jest albo cofka, albo miał dzwona. Takie auta kupuj tylko z polskiej dystrybucji i najlepiej na fakturę V A T dwadzieścia trzy, bo masz pełną historię i wszystko łatwo sprawdzisz. Takie i inne tipy zawarłem w moim poradniku, dzięki któremu nie dasz się oszukać przez Mirasów i odrzucisz osiemdziesiąt procent nawet takich lewych ogłoszeń. A auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu. Dzięki i zdrówka!